Najważniejsze informacje o PlayStation pięć. O PlayStation pięć wiemy już nieco więcej. Przede wszystkim poznaliśmy wygląd konsoli oraz fragmenty rozgrywki z najgorętszych premier. Co jeszcze trzeba wiedzieć o następcy PlayStation cztery? PlayStation pięć to zdecydowanie jedna z najważniejszych sprzętowych premier w świecie gamingowym dwa tysiące dwudziestego roku. Wciąż poznajemy nowe informacje o konsoli i postanowiliśmy zebrać dla Was te najważniejsze. Sprawdzajcie również informacje, które będą się pojawiać na stronie Media Expert. Gdy tylko wystartuje przedsprzedaż, warto zaopatrzyć się w swoją sztukę PlayStation pięć, ponieważ początkowa dostępność może być ograniczona. Jednak zanim zamówicie tego gamingowego potworka, warto przyjrzeć się paru informacjom na jego temat. Najważniejsze pytania, które wciąż dręczą fanów niebieskich, to kiedy i za ile. Co więksi pesymiści dorzucają do tego zestawienia, dlaczego tak drogo. Chociaż oficjalna cena nie została jeszcze podana, to wielu ekspertów uważa, że będzie ona wyższa od pierwotnej ceny PlayStation cztery, około tysiąc osiemset złotych. Mówi się nawet, że przekroczy ona barierę dwóch tysięcy złotych. Warto jednak mieć na uwadze, że dostępny będzie również, najprawdopodobniej, tańszy wariant PlayStation pięć, jednak pozbawiony napędu na płyty, umożliwiający granie wyłącznie w cyfrowe wersje gier. Co do pytań o datę premiery, Sony pozostaje nieugięte w swoich komunikatach, w których czytamy jak mantrę Holiday dwa tysiące dwudziesty. Oznacza to okres przedświąteczny oraz świąteczny. Chociaż według wcześniejszych przecieków sprzęt może trafić na sklepowe półki już w październiku. Przejdźmy jednak do konkretów. Najczęściej wspominaną funkcją tej konsoli nowej generacji jest dedykowany dysk S S D, który prędkością ma przewyższać nawet te z mocarnych pecetów. Pozwala on na błyskawiczne przesyłanie danych, co według wielu twórców praktycznie eliminuje ekrany ładowania. Procesor graficzny tworzony przez firmę A M D będzie w stanie przenieść na PlayStation pięć technologię śledzenia promieni znaną do tej pory wyłącznie posiadaczom pecetów. Dzięki niej każdy promień światła z każdego źródła w grze będzie osobno prowadzony. Niektóre z nich będą przebijać się przez szczeliny jaskini, inne odbiją się od tafli wody jeziora lub rozproszą pod cieniem na przykład parasola. Podczas technicznej konferencji o PlayStation pięć Mark Cerny, architekt sprzętu, omówił obszernie technologię dźwięku, która również będzie różnić się od tego, co słyszymy na PlayStation cztery. Głównym hasłem, z którym należy się zaznajomić, jest dźwięk trzy D. Pozwala on na umieszczenie źródeł dźwięku w przestrzeni trójwymiarowej. Dzięki temu jesteśmy w stanie określić nie tylko kierunek hałasu, muzyki lub kroków, ale również jak daleko od nas znajduje się ich źródło. Chociaż najlepszym sposobem na doświadczenie dźwięku trzy D z PlayStation pięć będą oczywiście słuchawki, to Cerny zapowiedział, że różnicę odczujemy nawet na standardowych głośnikach wbudowanych w telewizor.
Kolejnym mocnym argumentem PlayStation pięć jest nowy kontroler DualSense. Wielu twórców gier mających już styczność z tym padem bardzo chwali jego nowe funkcje. Haptyczne wibracje na wyczucie nawet najdelikatniejszych wrażeń, jak pojedyncze krople spadającego deszczu. Twórcy ściganek mogli lepiej oddać odczucie nawierzchni, po której prowadzimy pojazd. Usprawnień doczekały się również triggery oznaczone symbolami R dwa i L dwa. Będą one adaptacyjne, pozwalając graczom wyczuć napięcie cięciwy łuku lub opór hamulca przy wejściach w zakręty przy dużej prędkości. Jednak bez interesujących gier tak zaawansowany sprzęt zbierałby tylko kurz. Podczas ostatniej konferencji PlayStation Future of Gaming ujawniono kilka bardzo interesujących produkcji, które zapewnią graczom godziny dobrej zabawy. Wśród nich są takie tytuły jak Marvel's Spider-Man Miles Morales, Horizon dwa Forbidden West lub Ratchet and Clank Rift Apart. Jednak jeśli macie ochotę na coś bardziej znajomego, to pewnie ucieszy was, że wydane oryginalnie na PlayStation trzy G T A pięć również trafi na PlayStation pięć. Jeśli natomiast chcecie pograć na PlayStation pięć w starsze tytuły z PlayStation cztery, to będziecie mogli to zrobić za pośrednictwem wstecznej kompatybilności. Niestety nie wszystkie gry będą mogły ją obsługiwać na starcie. Podczas premiery PlayStation pięć Sony zapowiedziało wsparcie dla stu najpopularniejszych tytułów z obecnej generacji. Lista ta będzie stopniowo rosła i przedstawiciele firmy mają nadzieję, że większość gier z obecnej generacji będzie działała również na nadchodzącym sprzęcie. Do premiery PlayStation pięć nie zostało już dużo czasu, dlatego brakujące informacje powinny wkrótce zostać udostępnione. W międzyczasie dajcie nam znać, jakie funkcje PlayStation pięć są dla Was najważniejsze.
Super oferty dla supergraczy zawsze w Media Expert.